Jestem ze Studenckiego Koła Nanotechnologii Nanorurki. Studenckie Koło Naukowe Nanotechnologii Nanorurki zajmuje się organizacją spotkań naukowych z pracownikami wydziałów chemii i fizyki oraz popularyzacją nauki na wielu wydarzeniach, takich jak na przykład Piknik Naukowy Centrum Nauki Kopernik, a także realizacją projektów naukowych. Nasi członkowie koła biorą udział w wielu ciekawych badaniach na, w laboratoriach i dzięki temu mają możliwość zaprezentowania ich na również wielu konferencjach i wyjazdach.
Jestem z zespołu pieśni i tańca Warszawianka.
Tak naprawdę no, nigdy nie tańczyłem żadnego folkloru i tego wszystkiego od podstaw uczę się właśnie tutaj na, na zajęciach w Warszawiance.
Mamy dwa koncerty, Podaj Serce, które jest zwykle na wiosnę, i koncert Żakowe Tańcowanie, to jest taki koncert studencki i on odbędzie się w październiku.
Jestem z Akademickiego Stowarzyszenia Katolickiego Solideo. Chciałam poznać ludzi zgodnych, z, y, którzy mają takie same poglądy jak ja i reprezentują te same wartości, czyli wartości katolickie. Chciałam robić coś więcej poza samym studiowaniem.
Kamil Bonas, przewodniczący Samorządu Studentów Uniwersytetu Warszawskiego. Zarząd Samorządu Studentów Uniwersytetu Warszawskiego organizuje przez cały rok szereg wielkich imprez. Największą oczywiście są Juwenalia Uniwersytetu Warszawskiego, ale ponadto mamy również wydarzenia takie jak Witaj na U W, e, czy Witaj po feriach, edycja zimowa, a także Buf dla Sów dwa razy w roku przy sesji zimowej i sesji letniej. Dużym wydarzeniem jest również Miasteczko na styku kultur, Cultural Hotspot. Ponadto organizujemy wiele zbiórek wolontaryjnych, czy to krwi, czy to dla schronisk. Także samorząd robi naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Cześć, jestem z chóru Akademickiego Uniwersytetu Warszawskiego. Chodzimy sobie na próby, chodzimy sobie na koncerty, obskakujemy wszystkie inauguracje na uniwersytecie, robimy pomniejsze jakieś fajne chałturki, ale też jakieś koncerty charytatywne. Zdarzają się wielkie dzieła orkiestrowe, no albo takie mniejsze wydarzenia.
Jestem członkiem Studenckiego Klubu Międzyepokowych Badań Historycznych. Chcemy właśnie udowodnić, że faktycznie studenci mogą i powinni prowadzić badania naukowe, choć wiadomo, żeby ten warsztat jeszcze, jeszcze bardziej udoskonalać, no, potrzebne są regularne spotkania. My prowadzimy właśnie takie spotkania w sekcjach, w dziesięciu sekcjach, które stanowią właśnie nasze koło.